Siema. Kto widział ostatnio mojego shorta, to dobrze wie, że dostałem paczkę od pana z Loombardu. Tu macie link do jego kanału. Poprosiłem go o jakieś uszkodzone sprzęty, po prostu do naprawy, do rozdania. Więc ym, mamy takiego starszego Xboxa trzysta sześćdziesiąt. On jest, ma usterkę w postaci, napęd się nie wysuwa. Więc mamy taki komplet. Prawdopodobnie go po prostu komuś oddam, kto będzie chciał w komentarzu. Jak zostawi suba i napisze, że chce, to po prostu oddam, jeżeli go naprawię. Zabieramy się do roboty, trzeba go wyczyścić, bo tu już widzę, już jest taki dramat. Jest jeden ze starszych modeli, ale zawsze komuś się przyda. Dobra, zabieramy się za rozbieranie tego. Czyścimy i sprawdzamy, co jest z tym napędem. No tak, bo tutaj się nie wysuwa. Brudna. Dobra, rozbieramy. Jak możemy zauważyć, tutaj jeszcze oryginalna plomba, jeszcze nigdy nie był otwierany ten, ten, ten Xbox. Więc dziewiczy. Dobra, jesteśmy w środku. Jak widać, bałagan przeokrutny. Wszędzie. Wszędzie syf, nawet tu z gniazda wystaje. Dobieramy się najpierw do napędu, zobaczymy, czy da się go zrobić. Potem wyczyszczę to wszystko, zmienię pastę, poskładam. Mam nadzieję, że będzie działać. Dobra, mamy napęd. Przepraszam za ten hałas z tyłu, ale klima chodzi, bo po prostu się nie da wytrzymać. Czyli najprawdopodobniej usterka to jest sam pasek. Podobno popularna usterka. Ten pasek się po prostu tutaj ślizga, bo jest już stary, leciwy. Czyli robimy mu czary mary i wrzucamy go do gorącej wody na pięć minut. Nie wiem, czy on wytrzyma. Ale wrzucamy na razie do wody na pięć minut, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, ja idę go wrzucić do wody i zaraz to będę czyścił. Dobra, mamy wrzątek, wrzuciłem tam gumkę, niech się moczy. Ona powinna troszeczkę odzyskać swoje właściwości w tym wrzątku. Przy okazji przemyję sobie izopropanolem te kółka, żeby się nie ślizgały z jakiegokolwiek tam tłuszczu, brudu. Tam syfu jakiegoś było. Lasera na razie nie ruszam, bo nie wiem, czy czyta, czy nie czyta. Jak czyta, to nie będę go dodatkowo czyścił. Jak tam nasza gumka. No jest, jest bardziej miękka, to fakt. Ją też przemyję troszeczkę izopropanolem, żeby nie była tłusta.
I zakładamy. Dobra, chyba będzie działać. Składamy to do kupy, zabieramy się za chłodzenie, bo tam też jest bałagan. Wyczyścimy to wszystko, pójdę to przedmuchać na kompresor. Składamy do kupy, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, napęd mamy złożony. Bierzemy się za resztę. Ale na początku pójdę to przedmuchać, bo tu jest źle. Dobra, sprzęt wstępnie przedmuchałem. Już jest dużo lepiej, nie ma tego bałaganu. Zabieramy się do rozbierania. Dobra, przemywamy to wszystko, czyścimy procesor. Jeden i drugi. Składamy do kupy, testujemy. Dobra, zaczynamy składać. Nakładamy świeżą pastę. Na pewno będzie lepiej działać niż tamta poprzednia. Wkładamy to do obudowy. Dobra, wkładamy teraz napęd. Podłączymy ją na krótko. Żeby zobaczyć, czy ten napęd działa. Zobaczmy, czy to, czy się wysunie. Konsola się włączyła. Uwaga. No i proszę, bardzo ładnie działa. Chodzi, składamy dalej i będziemy testować. Patrzcie, jaką plombę tutaj walnę. Taka plomba tu będzie. Ha! A co? Dobra. Xbox złożony. Idziemy go testować. Dobra, słuchajcie, podłączamy Xboxa. Postawię tutaj, pozwolę. Dobra, wpinamy H D M I. Wpinamy zasilanie. Ok. No i uwaga. Włączyć się włączyła. Działa. Ktoś tam się zamalogował, nie wiadomo czyje to. Mniejsza o to. E, dobra, bierzemy pada, zobaczymy, czy on się sparuje. Czy już jest sparowany? Nie jest sparowany. Dobra, muszę znowu to odstawić. Dobra, weźmiemy sobie jakąś grę.
Tu mamy. Wszystkie gry są do, do wzięcia razem z, z tą konsolą. Wydaje mi się, że na bieżąco to jednak G T A spróbujemy wrzucić. Dobra, okazuje się, że tu niby ma być druga płyta, ale ja tej drugiej płyty nie mam. Więc wrzucimy inną grę. O, FIFA siedemnaście. Dobra, ten cały zestaw będzie do zgarnięcia. Tutaj są jeszcze gry, ale prawdopodobnie to są tylko płyty instalacyjne. Nie wiedzieć czemu. Takie dostałem. To je dodaję, może ktoś sobie z tym jakoś poradzi. Więc dobra, żeby to zdobyć, to tak. No pierwsze to subskrybować kanał. Udostępnijcie go sobie na jakimś Facebooku. Tu chodzi o rozgłos, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło. I napiszcie na dole w komentarzu, że jesteście chętni do wzięcia udziału. Ja z komentarzy będę losował jednego, jedną osobę, która zgarnie cały ten zestaw. No i dobra, do następnego, cześć.